Siema widzowie, z tej strony Antekn10. Ukasowałem przez przypadek odcinek. Uda się? Nie. W którym nic się w sumie na początek nie działa. Więc grubsza siema, witam was w kolejnym odcinku. Sami wiecie czego. Dzisiaj musicie wymyślić, ja muszę przynajmniej wymyślić nowy tytuł dla tej serii, bo mi się nie chce zostać przy The From Fog. Myślę, że tutaj wstawimy mój piecyk. Ale to za chwilę. Jest Herobrine gdzieś? Na razie go nie ma. Okej. Spróbujemy dzisiaj się... A, jest. Spróbujemy dziś się udać dalej, niż byliśmy w poprzednim odcinku. Czy mam dużą nadzieję, że nie zabraknie mi po pierwsze jedzenia, po drugie nie zabije mnie żaden dziwny typek, ani opętany mod, bo mam tu kilka modyfikacji, które nie wiem, czy w ogóle działają. Lecimy. Na przykład użyłem moda na struktury i on kompletnie nie działa w żadnych struktur. No może poza tym Wendigo, ale to jest struktura wygenerowana przez moda pewnego, a nie przez ten konkretny modpack na strukturę. Więc nie wiem. Tak czy siak ostatnio byliśmy tam, gdzie była wieża pillagerów. No i Herobrine. No i przy okazji nawiedzona wioska, więc dziś udamy się, myślę, że gdzieś w inną stronę. Tu? Ubić owce. Nie wiem na co. Już nie bardzo. Ten teren mnie naprawdę ciekawi. Nie powiem, że nie. Co to jest? Dobra, nie wiem. Ale on coś napisał. Face Steve Montose Wand. Nie wiem. Wendigo.
Coś widzicie? Co to za chore miejsce było? Gdzie on jest? Gdzie jest ten cały Wendigo? Tak jakby on był za tą ścianą gdzieś. Znowu ten wczoraj Steve. Nie wiem, wrócimy tu, ale ja tej redstone'owej pochodni nie stawiałem. To musiał ktoś inny być. Ten Wendigo ewidentnie się przemieszcza. Albo on jest gdzieś na górze. Nie wiem. Wrócimy tu. Jest ciemno. To na pewno. Będę wam robił raz jakiś czas pauzy, za co przepraszam, ale nie chcę całego odcinka tracić na tym. No ale to z Wendigo jest bardzo ciekawe, bo na to wychodzi, że jakieś tam mody mi działają. Z czego się cieszę. Słyszałem coś dziwnego. Nie. Ej, znowu mi się wyświetlił napis Wendigo. Gdzieś tu. Czy on mnie śledzi? Ja go słyszę. Słuchajcie, coś głośno mam. Zaraz. Ten cały Wendigo. Kilofa, wrócę do tej kopalni, gdy będę go miał.
Słyszeliście? No zobaczcie, Wendigo. Tylko gdzie? No nie. Tak czy siak, oby ten Wendigo mnie nie śledził. To będzie złe. A raczej mnie nie śledzi. Co to jest? Bazyliszek. Pobić tę kurę. O Boże, jak to drze. Nie, to ja mam podgłośnionego tak Minecrafta. Tam jest drugi, nie. Nie. On mnie śledzi. Chyba, że cały czas to jest ten Wendigo, który mieszka tu w górze. Ale wątpię. Nawet nie pamiętam, gdzie on był. Co tu jest? Ej, struktura z 1.20. Tak blisko i ja jej nie zauważyłem? No na co się gapi? Nie rozumiem. Dobra. Znalazłem. Nie wiecie, jak musiałem się... Czy to od tego Wendigo chodzi? Czy on tu jeszcze jest? Nie. Nie. Wiem, czemu on mnie śledzi. Uwolniłem go jak głupi. Teraz będzie po mnie. On teraz będzie za mną łaził.
Dobra. Lecimy. To było? Wendigo? Nie, to tylko bazyliszek. Bawimy się jak docek. Herobrine się na wróżki patrzy. Zabujam się we wróżce. Znowu Face Steve coś napisał. Już to będę sprawdzał. Give me your face. Oddaj mi moją twarz. Ja jego twarzy nie mam. To dziwny gość. Zrobiłem chyba najgłupszą rzecz w swoim życiu. Wlazłem do kopalni bez jakiejkolwiek pochodni, bez niczego. Ale widzę żelazo. Coś tak źle tak. Ale mnie pająk. Nie zabije. Albo ja jego?
Chcesz sprawdzić?
Wy nawet nie wiecie, co ja tu przeżywam, no ale cóż, co ja będę wam... Dobra, widzowie, ryzykuję. Ryzykuję, ryzykuję, skaczę. Aha. To niezła ryzykacja. No ale cóż. Na tyle z dzisiejszego odcinka. Do widzenia.